Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Trzy nowe bro z bro. E, właśnie tak się zastanawiałem, jaką miniaturkę zrobić. E, wy już pewnie wiecie, ja jeszcze nie wiem, bo miniaturki robię na końcu. E, ale bo to jest trzy bro for bro <laughs> e, od bro. E, czyli od braci dla braci. <laughs> E, nowa linia piw z Brokreacji, e, czyli z Bro. E, piwa się nazywają Bro, czyli właśnie Bro Lager, Bro Pale Ale i Bro Fruit Ale, e, co jest skrótem zarówno od Bro Kreacja, Bro War, chodź na Bro, e, no i jak Bro Brother, nie? Więc e, w sumie fajna nazwa, fajna nazwa, że też nikt na to wcześniej nie wpadł. No na szczęście wpadli chłopaki z Brokreacji. No a y, ta seria będzie dedykowana szeroko, szeroko. E, ma być dostępna w sieciach handlowych na tę chwilę w Kauflandzie. Na tę chwilę w Kauflandzie, będzie w gazetce, także cena powinna być dobra. Jak ja to nagrywam, to jeszcze tej ceny nie znam, więc wam nie podam, ale jak już będę publikował film, to ta cena będzie w opisie filmu, tak jak zwykle podaję ceny, ceny piw, te, które uda mi się ustalić, nie? Co my tu mamy? Mamy y, trzy piwa, Lager, um, Pale Ale i y, Fruit Ale. Y, grafiki takie w stylu gierek chyba z szesnastobitowców, nie? Czyli tak nie, nie, nie ośmiobitowe te gierki, takie troszkę lepsze, troszkę lepsze, takie z Amigi, e, wczesnego jakby peceta. E, Ten, ten, ten jakby trend się nazywa chyba pixel art, jeśli się nie mylę. No, ja wiem, że w, na Amidze już była też lepsza grafika, ale taka też była, nie? To nie jest jednak z ośmiobitowców z Commodore, e, tylko bardziej taka właśnie z szesnastobitowców, chociaż taka troszkę uproszczona. E, no i co? Jaka jest idea tej serii? No idea jest taka, że mają być to piwa lekkie, łatwe i przyjemne. Nie, lekkie, dlatego że mają mało alkoholu. cztery, trzy, cztery, dwa, przepraszam, cztery, dwa, cztery, trzy, cztery i pół procent alkoholu. Ekstrakt to jest w każdym wypadku dziesiątka. Mają być, jak rozumiem, łatwe w przyjęciu, tak, że nie mają, mają być dla początkujących yy, miłośników kraftu. Zobaczymy, czy nie na zbyt, yy, czy, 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 czy ktoś, kto już troszkę tych kraftów spróbował, czy nadal będzie mógł się tym zachwycić. Na pewno Was o tym poinformuję.
E, no i z, za sprawą tych rzeczy, że mają być szeroko, mają być ten, no to mają być w też dobrej cenie. Dlatego mam nadzieję, że będą w dobrej, ale w jakiej, no to już, tak jak powiedziałem, w opisie filmu. No to tak, teoretycznie powinienem zacząć od piwa najlżejszego alkoholowo, ale zacznę jednak od lagera. Zacznę jednak od lagera, bo myślę, że on będzie najmniej intensywny z tych trzech, chociaż może się mylę. Mamy tutaj taką etykietę w stylu e, jakiegoś takiego amerykańskie miasto, w którym panoszą się e, szopy pracze. E, no generalnie podoba mi się to. Podoba mi się ta, po, podoba mi się ta koncepcja. Natomiast co mi się nie podoba, <laughs> to mi się nie podoba skąpość informacji. No skąpość informacji jest niestety no, bardzo skąpa, tak? Znaczy informacje są naprawdę oszczędnie gospodaruje tutaj informacjami Brokreacja. Brolager zawiera słody jęczmienne. Piwo jasne, niepasteryzowane, niefiltrowane. O, to ciekawe, że niepasteryzowane i niefiltrowane. Ważna informacja, bo gdyby komuś umknęło. Do tej pory browar Brokreacja był browarem kontraktowym. Ale te piwa to już jest Brokreacja z Brokreacji, czyli z Zatora, z browaru, który został wybudowany w Zatorze, nieopodal Energylandii. Tam można zobaczyć tam te kolejki, wychodząc <laughs> z browaru, można zobaczyć kolejki górskie, e, roller coastery i tak dalej, i tak dalej. E, Natomiast no, browar ma też zamiar sprzedawać piwo w Polskę, tak? No, tak jak powiedziałem, między innymi w Kauflandzie. E, więc skąpość informacji. Na szczęście dostałem informację mailem, że Brolager jest chmielony Jungą i lubelskim. Ehm, no to spróbujmy, no spróbujmy. Jak rozumiem, Junga na goryczkę, lubelski na aromat. Czy będzie to coś, co jest takim, no nie mówię pilsem, no ale może kraftowym helesem? Byłoby dobrze. Zobaczmy. No, barwa złocista. Taka rzeczywiście jest tu, no nie wygląda to na jakieś wodniste piwo. E, czyli głęboki złoty kolor, e, czyli pewnie jakieś tam słody musiały pójść też specjalne, nie tylko sam pilzneński. Piana niezbyt obfita, drobno średnio pęcherzykowa. Wygląda ok, no wygląda nawet lepiej niż można by się spodziewać po desitce, tak? Pomachajmy. Hmm, no pachnie dobrze, pachnie dobrze. Takie pomieszane nuty słodowe, dość konkretne, także mówię, tu jakieś słody takie, mm, yy, nie wiem, czy karmelowe, czy monachijski, coś tutaj musiało oprócz pilzneńskiego pójść, chyba że jakaś dekokcja, no nie wiem, no ale barwa sprawia wrażenie takiego naprawdę konkretnie słodowego piwa i ten słód też czuć. Czuć też chmiel. No generalnie pachnie bardzo dobrze. Spróbujmy.
To w miarę czysto. Znaczy nie w miarę, no czysto, czyli to, co w lagerze jest ważne, czyli nie ma żadnych obcych wtrętów typu jakieś tam owocowe nuty z jabłkowe, czy jakieś takie, których nie powinno być. Nie ma diacetylu, nie ma aldehydu octowego. Jest yy, umiarkowana słodowość, dość niskie wysycenie. No i goryczka. No jest goryczka, jest goryczka. No słuchajcie, jak na desitkę, to tu się wszystko zgadza. I jak na piwo, które nazywa się BRO Lager, a nie Bro Pils. <laughs> Ciekaw jestem, czy seria będzie rozszerzana, ale nawet jak na Bro Lagera, <laughs> albo inaczej, nawet jak na jasnego lagera, to naprawdę nie jest źle. To znaczy, ta goryczka tutaj jest. Pewnie to jest około dwadzieścia pięć, może dwadzieścia osiem I B U. Myślę, że trzydzieści to max. Może, może jest trzydzieści, może nie ma. Ale jak to mówią, pokaż mi swojego pilsa lub jasnego lagera, powiem ci, jakim jesteś piwowarem, więc jest dobrze, jest dobrze, jest zrobione to dobrze piwo. Wiadomo, nie jest to jakiś e, cud świata, ale to mm, w tym sensie, że nie jest to pils, tak? Nie jest to piwo, które czy ma konkretne, e, konkretną goryczkę, czy e, jakieś nie wiadomo jakie e, aromaty chmielowe, ale ogólnie naprawdę siary nie ma. E, Też w tym sensie, że nie ma siar- siarkowych nut. Nie no, jest ta goryczka, jest ta goryczka. No taka średnia, średnia bym powiedział. Zobaczmy Pale Ale. Bro Pale, Bro Pale Ale zawiera słody jęczmienne, piwo jasne, niepasteryzowane, niefiltrowane, alkohol cztery przecinek dwa, um, chmielone citrą, mozaikiem i jungą na goryczkę. Eee, no dobrze. Piw y, z Brokreacji oczywiście możecie się napić tam na miejscu w Zatorze, no ale oprócz tej serii Bro też pojawia, pojawiają się piwa z innych serii, w ogóle z tej takiej serii podstawowej z postaciami czy z, z profesjami, można... O, może profesja to już tutaj złe słowo. <laughs> Z przedstawicielami różnych zawodów. E, tutaj mam wrażenie jaśniejsze, delikatne zamglenie, ale takie bardzo... Nie, nie, zamglenie to za duże słowo. Złamana klarowność, bo tutaj było naprawdę... Tak, tu jest crystal clear praktycznie. Tutaj jest takie trącenie, dobra. Nie, no pachnie, pachnie chmielem, jak taki Session West Coast. No, w sensie jest taki nawet wręcz lekki dank. Dobra, pachnie przyjemnie, cytrusowo, trochę tak zielono, żółto. No, naprawdę spoko, spróbujmy.
No nie jest to Pale Ale, które by miało jakiś kręgosłup słodowy, które by miało tutaj jakieś słody karmelowe. Nie, nic z tych rzeczy. Mm, jest smukłe, ale nie, że tam wodniste, ale jest takie bardziej właśnie w stylu West Coast Pale Ale. No, może tej goryczki tutaj jak na West Coast Pale Ale to nie, nie ma za wiele, póki co. Mm. I trochę szkoda. <laughs> Trochę szkoda. Znaczy, jakby tutaj doda, dodać goryczki. Mam wrażenie, że chociażby na tym poziomie, który jest tutaj w tym lagerze. No tak, tu jest wyższa goryczka. Mam wrażenie, że tu jest wyższa goryczka. Jakby tu dodać tej goryczki trochę więcej, to by był taki Session West Coast, bo ono jest smukłe, jest cytrusowe, jest takie chmielowe tymi amerykańskimi chmielami, ale goryczki, no kurka, brakuje. Z drugiej strony, no pamiętajmy, że dzisiejszy rynek jest, prawda, wychowany na e, Hazy Pale Ale'ach, tylko że to nie jest Hazy Pale Ale, więc spokojnie mogłoby mieć tę goryczkę. No brakuje mi tu goryczki, brakuje. Um, bo trochę smakuje to jak West Coast Pale Ale, czyli jest wytrawne, jest smukłe, jest takie um, fajnie chmielowe, ale goryczki brakuje, ale generalnie nie jest źle. Generalnie nie jest źle. No i Fruit Ale, e, wbrew pozorom to nie jest pastry, <laughs> to nadal jest dziesiątka, alkohol cztery trzy, a z tym, że oprócz jungi na goryczkę jest mango dodane do tego piwa, czyli mango yy, zamiast de facto chmielu na e, goryczkę. Co ciekawe, piwo nadal jest niepasteryzowane i niefiltrowane. Miejmy nadzieję, że to, to mango tutaj nie zrobi jakiegoś, jakiejś niespodzianki. No wygląda jak piwo z mango. Yy, głęboki taki pomarańczowy, wyraźnie zmętnione, e, kojarzący się też z sokiem z mango yy, yy, barwa i, i jakby yy, może konsystencja to nie, ale, ale barwa i taka klarowność to tak, kojarzy się z sokiem z mango. E, niezbyt obfita, drobno i średnio pęcherzykowa piana. Pachnie mocno, pachnie mocno owocowo, no zapewne mango, zapewne mango. Czy ja bym zgadł, że to jest mango, a nie jakieś tam owoce tropikalne, to nie wiem, ale skoro wiem, że to mango, no to mówię, że to mango. Spróbujmy.
Nie jest słodkie, bo po tym, arom-, po tej, po, po tym aromacie myślałem, że będzie słodkie. Nie jest słodkie. Jest delikatnie mm, goryczkowe jednak, ale w taki, taki specyficzny sposób. No powiem tak, myślę, że po tej etykiecie tutaj z jednorożcami, z tęczą i tak dalej, to może być jednak troszkę e, po, po, potencjalny konsument e, ta, takiego piwa może być nieco rozczarowany, że to nie jest słodkie. Z drugiej strony to jest na wielki plus, co nie? No bo e, jak widzicie taką etykietę, jednorożce, tęcza, krasnoludki i tak dalej, i tak dalej. Widzicie Fruit Ale, to sobie myślicie co? Ale to będzie ulep, ale to będzie e, słodkie, pewnie z laktozą. O kurde, już czuję ten ból brzucha. Nie, nic z tych rzeczy, tutaj tego nie ma. Ale jednak y, ci, którzy się na to nastawiają, czyli że będzie słodko, będzie laktozowo, będzie y, no tak y, pastry wręcz, to tego nie dostaną, tak? Czyli z jednej strony to niby dobrze, bo takich piw w zasadzie nie ma, a z drugiej strony no to ciekaw jestem, jak, y, y, jak się do tego od, od, odniosą e, klienci, nie? Czy, znaczy podejrzewam, że tutaj podstawowym problemem jest jednak to, że to piwo jest niepasteryzowane i niefiltrowane, bo gdyby ono miało być słodkie, no to można to zrobić. Po prostu dodaje się pulpę z mango czy sok z mango przed rozlewem, pasteryzujesz piwo i sama ta pulpa z mango da słodycz, tak? Do tego można jeszcze dowalić laktozy, może maltodekstryny, ale to musisz spasteryzować to piwo. Jak go nie pasteryzujesz, no to ono ci może ruszyć w puszkach, tak? A tego byśmy oczywiście nie chcieli. E, Natomiast no to piwo jest no, stosunkowo wytrawne. Stosunkowo wytrawne, mało słodkie, dość aromatyczne i owocowe, ale jednak takie dziwne, nie? To znaczy nie tego się spodziewasz, jak to wąchasz i jak na to patrzysz, na tę etykietę. E, powiem tak, najbardziej mi smakuje ten lager, o dziwo. Mm, najmniej się mam do niego co przyczepić. Mm, w Bro Pale Ale'u jest spory potencjał, ale musiałaby być większa goryczka. Tutaj, no, bym powiedział, że brakuje z kolei słodyczki. E, czyli ono powinno być słodsze, natomiast w sumie, no to dobrze, nie? E, takich piw w zasadzie nie ma. Więc e, piwa, które nie jest słodkie, nie ma dużo kalorii, bo to tylko dziesiątka, e, nie ma e, laktozy, a jest owocowe, bo ono jest owocowe. Ten, ten mango tutaj czuć zdecydowanie.
A, no to, no to fruit, bro, bro Fruit Ale będzie dobrym e, jakby wyborem. Natomiast mówię, to jest piwo, którego w zasadzie na rynku takiego pff, nie spotkacie. Czy to powinno się... Po... Znaczy ogólnie to dobrze, nie? Warto robić rzeczy, których inni nie robią, ale z drugiej strony, czy to jest coś, e, co powinno się znaleźć w, w serii piw takich na szeroki rynek podstawowych i tak dalej? Nie wiem, nie wiem, czas pokaże, czas pokaże, może jestem zanadto sceptyczny, ale obawiam się, że, że to jest za mało słodkie. Za mało słodkie jak na to, czego ludzie by chcieli, ale to jest tylko moja jakby pr- projekcja moich wyobrażeń. Jedna jeszcze ważna rzecz um, odnośnie współpracy Brokreacji i e, sieci handlowej Kaufland. Otóż e, tam jest e, organizowany, czy Brokreacja organizuje konkurs um, Uważ sobie z Kaufland. I to jest konkurs dla piwowarów domowych. Do czwartego grudnia można wysyłać piwa w trzech kategoriach. Fruit Sour czternaście szesnaście Plato, Foggy I P A, brawa dla Brokreacji za podjęcie tego e, stylu, czternaście szesnaście Plato i Fruit Weizen jedenaście trzynaście Plato. E, w tych kategoriach możecie zgłaszać piwa, no i będzie po prostu przeprowadzone, e, przeprowadzony konkurs. E, zwycięzca w każdej z kategorii będzie mógł uwarzyć swoje piwo w Zatorze, a ono będzie w sprzedaży w Kauflandzie, więc moim zdaniem no, jest to na pewno rzecz, o której prawie każdy piwowar marzy, domowy. Więc, więc fajnie, że taka inicjatywa jest. Za drugie i trzecie miejsce są vouchery na zakupy w bromarket kropka p l, czyli w sklepie Brokreacji. Eee, tak, to jest do czwartego grudnia. Tutaj ważna jest ta data. No i te trzy kategorie piwa wysyłacie do Zatora. Eee, życzę Brokreacji jak najlepiej. Eee, tam się sporo, sporo ciężkich chwil musieli przeżyć, bo się opóźniała dostawa sprzętu. Eee, no, przez to, kurczę, prawie cały sezon letni im przeleciał przed nosem. Eee, ale miejmy nadzieję, że między innymi takie współprace e, z, z sieciami handlowymi wyjdą im na, na zdrowie i dzięki temu browar się rozhula. Te piwa znajdziecie w Kauflandzie, ceny w opisie. Powinny być w momencie, kiedy ja publikuję ten film, powinny być już, jak rozumiem, we wszystkich sklepach z logo Kaufland dostępne. No i chociażby z takiego, jak to powiedzieć, popieraj swój browar, <laughs> czy popieraj, popieraj browar, hej bro, popieraj swój bro.
Warto za- zakupić te piwa, dać im szansę, bo no fajnie by było, żeby ten browar się rozkręcił, nie? Myślę, że dość szczegółowo jakby opisałem te piwa, każdy może sam zdecydować co ten, ale pewnie mile by było widziane, żebyście kupili komplet <laughs> i dzięki temu browar będzie mógł warzyć następne pewnie z serii Bro piwa. Moim faworytem zdecydowanie jest Bro Lager, Bro Pale Ale na drugim miejscu, na trzecim miejscu Bro Fruit Ale, co mógłbym obstawić, no może na odwrót te pierwsze i drugie miejsce, ale obstawiłbym to nawet przed otwarciem puszek, że tak będzie. Natomiast mówię, to piwo nie jest słodkie. To jest i dobrze, i niedobrze. <laughs> Eee, ale jak chcecie spróbować piwo o smaku mango, które nie jest słodkie, to zdecydowanie Bro Fruit Ale jest takim piwem. Bardzo mocno pachnie. Eee, natomiast, no mówię, nie jest słodkie, nie ma laktozy, nie ma takich tam historii. Więc Bro Lager, Bro Pale Ale i Bro Fruit Ale w sklepach sieci Kaufland. I pamiętajcie o konkursie Uwarz sobie z Kaufland. Wasze zdrowie.